Ruszyła piłkarska ekstraklasa. Dla Stali Mielec to już trzydziesty sezon w elicie w historii klubu. W poniedziałkowym spotkaniu Ekstraklasy piłkarskiej F K S Stal Mielec zremisowała jeden jeden na własnym stadionie z Widzewem Łódź. Był to ostatni mecz pierwszej kolejki sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego. Zespół z Mielca bramkę zdobył w doliczonym czasie gry pierwszej połowy. Po dośrodkowaniu z lewej strony Macieja Domańskiego celną główką popisał się Ilja Szkurin. Łodzianie zaskoczyli bramkarza Stali Mateusza Kochalskiego strzałem z dystansu w siedemdziesiątej trzeciej minucie po uderzeniu rezerwowego Jakuba Łukowskiego. W osiemdziesiątej pierwszej minucie powinno być dwa jeden, jednak w sytuacji sam na sam Szkurin uderzył niecelnie. W tej samej sytuacji zawodnik Widzewa Ibiza nieco wcześniej sfaulował jednego z graczy Stali. Sędzia pokazał graczowi z Łodzi, drugi raz w tym meczu, żółtą kartkę, w konsekwencji czerwoną. Grając z przewagą jednego zawodnika Stal przejęła inicjatywę, ale wynik spotkania nie uległ już zmianie. W drugiej kolejce nowego sezonu Ekstraklasy Stal Mielec podejmie zespół beniaminka G K S Katowice. To spotkanie odbędzie się w Mielcu w sobotę dwudziestego siódmego lipca o godzinie czternastej czterdzieści pięć. Na inaugurację Ekstraklasy Katowice przegrały u siebie z Radomiakiem jeden do dwóch. W tym tygodniu klub ze Śląska zakontraktował dwóch piłkarzy, którzy przed laty byli ważnymi zawodnikami Stali Mielec, bramkarza Rafała Strączka i pomocnika Bartosza Nowaka. Więcej informacji o Ekstraklasie i Stali Mielec, relacja i zdjęcia z meczów w portalu hej mielec kropka p l.
Więcej takich historii znajdziesz w portalu hej mielec kropka p l, który codziennie czyta około dwadzieścia tysięcy osób. Szukaj Hej Mielec w mediach społecznościowych. Jeśli masz ciekawą wiadomość lub jesteś zainteresowany reklamą, zadzwoń lub napisz.